Choćbym nawet szedł ciemną doliną. Psalm dwudziesty trzeci, czwarty wiersz. Rozdział dziewiąty. Conny. Po dwunastu latach samotnego podróżowania do, dołączyła pomyłka. Po dwunastu latach samotnego podróżowania dołączyła do mnie pewna osoba. Pan widział moją potrzebę i zaspokoił ją w postaci Conny van Hoogstraten, pięknej młodej Holenderki, która została moją pierwszą stałą towarzyszką podróży. Spotkałem ją w Anglii podczas jednej z moich wizyt. Stanowiłyśmy zgraną drużynę. Nie mówię, że nie miałyśmy żadnych problemów, bo one zawsze się pojawiają, kiedy tak blisko się ze sobą współpracuje. Te trudne chwile sprawiały jednak tylko, że przybliżałyśmy się do Jezusa, bo uczyły nas chodzić razem w światłości. Pierwszy list Jana jeden, siedem, dziewięć. Stał się dla nas rzeczywistością, a Pan użył Conny w życiu niezliczonej liczby osób na całym świecie, aby pokazać im i nauczyć ich radości chodzenia w świetle. Wiele się razem śmiałyśmy, gdyż Pan obdarzył Conny zaraźliwym poczuciem humoru i radosnym śmiechem. Jednym ze szczególnych darów Conny była umiejętność zamieniania obcych miejsc w prawdziwy dom. Ludzie zawsze zastawali u nas otwarte drzwi i szybko się z nami zaprzyjaźniali. Bardzo się od siebie różniłyśmy, ale Pan ukształtował z nas zespół odpowiedni do wykonywania jego pracy. Nigdy nie zapomnę dnia, kiedy, jakieś osiem lat temu, Conny wyznała mi, że w jej życiu pojawił się ktoś inny i że będzie musiała pomodlić się o nowego partnera dla mnie. Był to jeden z tych strasznie trudnych dni i najlepsze, co mogłam zrobić, to pójść na długi spacer. Bardziej niż kiedykolwiek poczułam, jak zależna jestem od Conny i że kocham ją jak siostrę. Nie rozumiałam Bożego celu, ale podczas tego spaceru oddałam ją Panu, oddałam Mu także siebie na tę nową drogę. Powierzyłam całą moją istotę temu, który najlepiej o wszystkim wiedział. Conny była w dobrych rękach, więc dlaczego nie miałabym zaufać mu odnośnie przyszłości? Te ostatnie lata razem bardzo różniły się od poprzednich. W ostatnim roku naszej wspólnej służby Pan dał mi jasno do zrozumienia, żebym jechała do Wietnamu. Rozmawiałyśmy o tym z Conny, która przyznała, że jej narzeczony nie chce, aby tam pojechała i dlatego musimy poszukać kogoś na jej miejsce. Było to wczesną wiosną. Tak się złożyło, że spotkałam pewnego dobrego brata w Panu, który podzielił się ze mną tym, że Bóg także powołał go do wyjazdu do Wietnamu. Ucieszyłam się i podziękowałam Panu, kiedy zaplanowaliśmy nasz wspólny wyjazd. Ten młody człowiek to brat Andrew, który okazał się bardzo dobrym towarzyszem podróży. W Wietnamie Pan postawił na mojej drodze miłą pielęgniarkę, która pracowała dla Światowej Organizacji Ewangelizacyjnej i troszczyła się o mnie w czasie podróży, kiedy brat Andrew jeździł do innych bardzo niebezpiecznych miejsc. Nigdy nie zapomnę ogromu potrzeb, które zobaczyłam w szpitalach i innych odwiedzanych miejscach. Zamiast przynieść je wszystkie Jezusowi, trzymałam je w swoim obciążonym sercu. Jaka niemądra potrafię być czasem. Z ciężkim sercem i zbolałym ciałem pojechałam do Indonezji. Pan jednak pracował za mnie. Ludzie tam byli dla mnie bardzo mili i pomogli mi na wiele sposobów.
Ale najszczęśliwszy moment nadszedł, gdy wylądowaliśmy w Amsterdamie. Szybko pojechaliśmy do Sazli, gdzie moja droga przyjaciółka Elizabeth, która w tamtym czasie pracowała w Jerozolimie, użyczyła mi swojego mieszkania. Był to wielki dar od Pana. Nie miałam wcześniej miejsca, które mogłabym nazwać domem. Teraz jednak to się zmieniło. Jakimś schronieniem było ono dla mnie. Mieszkanie to leżało w pięknej okolicy, w cichej części miasta. Tam właśnie spędziłyśmy z Conny ostatnie wspólne cenne miesiące. Conny zajęta była przygotowaniami do ślubu, a także urządzeniem nowego domu, do którego miała się wprowadzić wraz z mężem. Wielu starych znajomych nas odwiedzało, wiele rozmawiałyśmy i ufałyśmy, że Pan zatroszczy się o nowego partnera dla mnie, zanim Conny wyjdzie za mąż. Jakie wspaniałe są jego drogi. Pan odpowiedział na nasze modlitwy i dał mi za towarzyszkę inną Holenderkę. Nazywała się Ellen Dokrun. Jest pielęgniarką dyplomowaną, która bardzo kocha Pana. Nigdy nie zapomnę dnia, w którym po raz pierwszy mnie odwiedziła. Była też wtedy u mnie Conny ze swoim narzeczonym. W ładny czerwcowy dzień postanowiliśmy usiąść na zewnątrz na balkonie. Po chwili rozmowy Ellen zauważyła, że zrobiło mi się zimno. Wstała, spytała, gdzie może znaleźć jakiś szal i zarzuciła mi go na ramiona. Spostrzegłam wyraz twarzy Conny, która uśmiechała się promiennie, a jej oczy wydawały się mówić: widzisz, modliłaś się o kogoś takiego, kto zająłby się tobą i kochał cię, i oto właśnie odpowiednia osoba. Było to też świadectwem dla Conny, która miała pewność, że Ellen zajmie jej miejsce. W dniu ślubu Conny pierwszego września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego pozostawione przez nią puste miejsce Pan wypełnił Ellen, wysoką, jasnowłosą pielęgniarką. Conny wraz z mężem mieszkali niedaleko nas i dlatego poświęcała wiele czasu pomagając Ellen w pracy. W niecały rok po ślubie mąż Conny musiał udać się do Indii na parę tygodni. W tym czasie Conny towarzyszyła mi w podróży do Stanów, gdzie miały rozpocząć się prace nad książką Bezpieczna kryjówka. Podczas gdy Ellen zajmowała się pracą w Holandii, to właśnie Conny zaczęła spisywać na maszynie tę książkę, która ubłogosławiła już tylu ludzi na całym świecie. Wiedziałam, że lubiła pracę, którą razem wykonywałyśmy, ale równocześnie tęskniła za swoim mężem. Dobrze, że mogłyśmy przynosić go codziennie przed Pana. Nasze modlitwy zostały wysłuchane i jej mąż powrócił bezpiecznie do Holandii, a ja dalej podróżowałam z moją nową towarzyszką Ellen. Po dwóch latach dowiedziałyśmy się, że Conny zachorowała. Wróciłyśmy do Holandii i udałyśmy się do szpitala, żeby ją odwiedzić. Wiedziałam, że cierpi na śmiertelną chorobę, z której mógłby ją uleczyć jedynie Boży cud. Gdy weszłyśmy do jej sali, poczułyśmy się jak w ogrodzie pełnym kwiatów, pośrodku którego prawie śpiąca leżała Conny. Jej mąż siedział przy niej. Tego samego dnia lekarz prowadzący poinformował ją, że nie ma już nadziei. Conny była gotowa na odejście i spotkanie ze swoim Panem i Zbawicielem, ale ciężko jej było samotnie udać się w ostatnią drogę.
Czy tego właśnie wymagał od niej Jezus? Powiedziała powoli. Wiele w życiu podróżowałam, ale zawsze ktoś mi towarzyszył. Kiedy byłam mała, była ze mną mama. Później wiele razy towarzyszyła mi Corrie. A teraz jest przy mnie mój mąż. Kto pójdzie ze mną w tą ostatnią podróż? Jej mąż delikatnie wziął ją za rękę i powiedział: Conny, będę cię trzymał za rękę tak długo, aż Jezus ją weźmie. Conny nie odpowiedziała, ale wyglądała na zadowoloną. Nagle odwróciła się w naszą stronę i poprosiła, żebyśmy zaśpiewali dla niej psalm dwudziesty trzeci. Przełknęłam kulę, która stanęła mi w gardle i poprosiłam Pana, żeby pomógł mi dołączyć w śpiewie do reszty. Opuściliśmy jednak fragment, choćbym nawet szedł ciemną doliną. Kiedy skończyliśmy, Conny powiedziała: zapomnieliście jednej linijki, proszę, zaśpiewajcie ją. I zaśpiewaliśmy. Choćbym nawet szedł ciemną doliną, a łzy płynęły nam po policzkach. Później Conny wspomniała wszystkich przyjaciół na całym świecie, których poznałyśmy i kochałyśmy, oraz poprosiła mnie, żebym ich pozdrowiła. Zaczęłyśmy się modlić, a Conny położyła swoje ręce na głowie Ellen i powiedziała: bądź wierny aż do śmierci, a dam ci koronę żywota. Conny umarła zwycięską śmiercią, żyła owocnym życiem, przygotowała wielu ludzi na spotkanie z Mistrzem, naszym Panem Jezusem Chrystusem. Przyszedł, aby zabrać ją do domu tak, by była z Nim już na wieki.